Przebiśniegi to już przekwitają. No, jeszcze muszę pokazać, bo byście nie uwierzyli. Patrzcie, forsycja już kwitnie u mnie. Zaczyna już na żółto tutaj kwitnąć. Patrzcie, jak ładnie. Jaka ona wysoka, tam na trzy, tam jest cztery metry ma krzak. Ta gałąź. Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy dzisiaj sobotę. Piękna pogoda. Patrzcie, jak się pszczółki oblatują. Co tu się dzieje na pasiece. Jest czternaście stopni u mnie dzisiaj tutaj, na Dolnym Śląsku. Jak widać, e, pszczoły ładnie, ładnie się oblatują, zbierają pyłek. No po prostu wiosna. Pewnie e, w innych miejscach, gdzie, gdzie jest też ładnie, pszczelarze zaglądają i robią przeglądy wiosenne pierwsze. A ja nie. No niestety chory jestem. <clears throat> Jestem chory, jeszcze nie do końca wyzdrowiałem. Więc no niestety nie, nie będę dzisiaj tutaj zaglądał. Na chwilę przyszedłem popatrzeć, bo no nie mogłem sobie tego darować, żebym nie zobaczył tych pięknych oblotów dzisiaj. O, ostatnio szukałem tych krokusów białych. Patrzcie, jeden jest. Jeden jest. Było więcej, ale widzę jeden chociaż wyszedł, to fajnie. No, także no ładna pogoda, można by było zajrzeć, e, zrobić taki wgląd, czy jest matka, czy czerwi, czy wszystko jest w porządku, czy jest pokarm, ale muszę jeszcze parę dni poczekać. Ostatnie dwa dni przeleżałem całe w łóżku, już wczoraj było ciepło, no ale wczoraj nawet nie mogłem tu przyjść. Nie chciałem ryzykować. Dzisiaj już się trochę lepiej czuję, już nie mam gorączki, e, więc e, chociaż, chociaż na chwilkę tutaj zerknę po pasiece, poglądam. No widzicie, dużo pszczółek wychodzi wszędzie.
Naprawdę się dzieje. Ale, ale dzisiaj mają spokój ode mnie. E, tak patrzę, co tu kwitnie. Patrzcie, ile tu jest wszędzie tej jasnoty. Tutaj zawsze dużo jej rosło. Kwitnie już ładnie. Nie widać zbyt dużo pszczół na jasnocie, ale pszczoły również oblatują jasnotę purpurową. Patrzcie, tu jakieś takie niebieskie. No po prostu wiosennie się zrobiło. No tutaj jeszcze gdzieniegdzie <clears throat> leszczyna, ale za bardzo też już pszczół nie widać. Tutaj są te e, ciemierniki. Sporo ich tu mama moja ma i widzę, jakieś pszczółki tu latają nawet. Zbierają jakiś tutaj chyba pyłek z tego. Więc pszczółki, widzicie, coraz więcej, coraz więcej mają tutaj do zbierania. No właśnie, przecież zapomniałbym o najważniejszym. O największym tutaj e, teraz pożytkiem w okresie marca. U mnie przynajmniej, bo może gdzieś na północy, na jakichś suwałkach to jeszcze nie, ale u mnie już. Popatrzcie, co tu jest. Pszczoł, pszczół pełno, więcej niż tych kwitnących bazi, ale tak, tak to wygląda. Mamy kwitnące bazie. Już kwitną co niektóre. Pszczół naprawdę sporo. Chociaż yy, nie wiem, czy to widać. Może dam troszkę przybliżenie. Już sporo żółtego i sporo pszczół. No, dlaczego mówię, że najważniejszy? No bo jednak wierzba nie dość, że daje pyłku bardzo dużo w tym okresie. Jest to taki pierwszy pożytek. Yy, najważniejszy na przedwiośniu. Wczesną wiosną, na przedwiośniu, bo leszczyna nie u każdego się trafi. U mnie już po leszczynie, też może pokażę. Leszczyna już przestała pylić. Może gdzieniegdzie ostatnio jakieś takie późne bazie z leszczyny są. O, tutaj te odkładóweczki. Wiecie, przezimowany odkład to już rodzinka. Też ładnie latają wszystkie. A tutaj, tutaj jest leszczyna i I widzicie, ta to już jest całkiem brązowa, ani jednej pszczoły. Ta jest jeszcze w miarę żółta, widzę pojedyncze jeszcze tu przylatują, ale nie wiem, czy one jeszcze coś tu sobie znajdą. Tam jest troszkę więcej pszczół, widzę, widocznie tam jest troszkę późniejsza leszczyna. Ale leszczyna, mówię, leszczyna też e, w porównaniu do wierzby jest po prostu jakościowo gorszy ten pyłek. Nie wszystki pyłek jest taki sam dobry. Samo słyszałem, że z wrzosów i z gryki jest słaby jakościowo, ale nie będę się tak wypowiadał dokładnie, bo może się mylę. Jedynie, jedynie tak gdzieś po prostu przeczytałem kiedyś. No a tu widzicie, pięknie, pięknie wierzba. Pszczół pełno, no to jak tu kwitną, to jeszcze gdzieś w okolicy też jakieś. Także pszczółki już coraz bardziej będą miały co zbierać. O, była jedna, ale akurat zwiała, jak, jak ją chciałem nagrać. No, ale są, są pszczółki. Zbierają pyłek. O, tu jest jakaś. Mamy cię. Pięknie. Szuka pyłek. Ma już obnóża, jak widzicie, małą kulkę już sobie formowała. No, dla pszczół to jest bardzo ważny pożytek, no bo teraz potrzebują bardzo pyłku. Niektórzy dają ramki z pierzgą, jak mają gdzieś wycofane, mieli zamrożone. No ja niestety nie, bo poławiam pyłek. Poławiając pyłku, no to wiadomo, tej pierzgi jest mniej trochę do zabrania. Gdybym nie poławiał pyłku, pewnie mógłbym dużo więcej pierzgi wycofać, ale całą zimę też to zamrażać, trzymać zamrażarkę odpaloną, ten prąd drogi, no to no nie chciałem specjalnie po prostu też uruchamiać. Mam taką dużą dwieścielitrową zamrażarkę, ale, ale po prostu było to wyłączone. No i mówię, no też nie było dużo tego. Ja miałem tam troszkę pierzgi, to troszkę sprzedałem. Chyba miałem sześć, pięć słoiczków, takich niedużych. I, i nie zostało mi już nic, wszystko tam kupili. Pół słoiczka sobie zostawiłem, bo miałem niepełny słoik i, i tam pyłek czasem stosujemy, czasem tą pierzgę. <clears throat> Ale ostatnio właśnie jak wróciłem z tej Azji, to To nie za bardzo, już się odzwyczaiłem, muszę znowu zacząć. Może bym nie był chory, jakbym więcej e, po prostu spożywał. No, także bardzo ładnie, bardzo mocne obloty. Pierwszy raz w tym roku, jak tu jest, te są aż tak intensywne. Wcześniej były, ale wiecie, no nie było jeszcze tak ciepło. Pszczółki nie miały też takiej konieczności pewnie jak teraz. Teraz na pewno mają więcej czerwiu. A po tych kilku dniach, no ma być poniedziałek, jutro ma być jeszcze cieplej, jutro ma być szesnaście stopni, a w poniedziałek dziesięć, a później jeszcze wtorek, środa, chyba czwartek również ładnie ciepło. Także widzicie, ładnie zbierają. Przybliżę troszkę. Małe, małe są e, dziurki, żeby im było cieplej trochę. Pozasłaniane są te kraty, żeby po prostu stworzyć im lepsze warunki termiczne do wychowu czerwiu. Widzicie, pyłek ładnie noszą pszczoły. Dzieje się. No, także tym, tym takim akcentem, no dużo tu więcej nie pokażę. Mówię, uciekam zaraz znowu, uciekam znowu do pokoju, bo mówię, jestem przeziębiony. Dwa dni leżałem w łóżku. Dzisiaj już tak mówię, przyjdę na chwilę, chociaż coś tu nagram, bo pięknie latają. Także mówię, no we wtorek będę robił przeglądy. Ma być nawet wtorek, środa około osiemnastu dziewiętnastu stopni. Wiem, że w niektórych rejonach Polski nawet dwadzieścia, u mnie niby nie, ale kto wie, jeszcze parę dni. Ale to już nie ma znaczenia, jak jest tak koło piętnastu stopni, to już widzicie. Na spokojnie można szybko zerknąć. No i co ja będę sprawdzał przy tym przeglądzie pierwszym? Czy jest matka, czy jest czerw. No wiadomo, jest czerw normalny, nie jakiś garbaty, nie trutowy, to jest, znaczy, że jest matka, że jest wszystko ok. Jeżeli będzie wszystko ok, to jeszcze trzeba sprawdzić pokarm. Można zacieśnić gniazdo, jeżeli pszczół jest trochę mało, bo osłabła taka rodzina przez zimę, to można, można część po prostu, część ramek nieobsiadanych wycofać. Zacieśnić gniazdo, żeby ta właśnie termika w ulu była jeszcze, jeszcze lepsza. Tutaj widzicie, tak przysłoniłem, że z, z boku jest wyjście, z przodu też. O, ale wolą z bokiem wyjść. Nie weszło to całkiem, trzeba by było cały korpus podnosić, więc tylko wsunąłem, ale zawsze to troszkę przed jakimś zimnym wiatrem zasłania. Więc w ten sposób wylotek tutaj Włożyłem, nie jest dopchany, ale mówię, to nie ma znaczenia. Jak chcą sobie bokiem wchodzę, wchodzić, niech chodzą bokiem. Co za różnica. Ważne, że mają jak wejść i wyjść. No, także mówię, jeszcze chociaż już bym z chęcią dzisiaj zaglądnął, no to muszę jeszcze parę dni poczekać. Wy, może już niektórzy dzisiaj, dzisiaj robicie te pierwsze przeglądy po zimie. Tam gdzie się da, gdzie jest ciepło. Ja jeszcze muszę poczekać. Wiadomo, coś tam zerkałem, gdzie żyją, jak widzicie. Sporo tu pszczoły lata, ale nie wiem, jaki jest stan. Najważniejsze, czy jest matka i czy czerwi. Bo jeżeli matki nie ma, czerwiu nie ma, no to może być problem i trzeba będzie łączyć. No i wiadomo, jak jest jakaś bardzo słaba rodzina po zimie, no to takie słabiaki też trzeba będzie łączyć. Nie ma sensu trzymać za dużo rodzin, zwłaszcza że ja i tak chcę troszkę sprzedać, ale już mam klienta, więc e, e, no nie pytajcie, jak, jak on nie odbierze albo zrezygnuje, to, to na pewno dam znać, czy, czy sprzedam. Chcę zostawić pięćdziesiąt rodzin produkcyjnych na sezon, powinno mi to wystarczyć. Dobra, ja uciekam, bo, bo się znowu, kurczę, rozchoruję. Cześć, trzymajcie się.